Cześć, witam Was na kanale Lekcje Propan Guru. Dzięki za sześćset subów. Z tej okazji przygotowałem dziesięć pytań i odpowiedzi, które najczęściej zadają mi właściciele i menadżerowie firm, które myślą o modernizacji technologii lub systemów grzewczych i rozwiązań L P G. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał teraz i kliknij w dzwoneczek, aby nie ominęły Cię najciekawsze odcinki dotyczące energii i ogrzewania. Zaczynamy!
Pytanie pierwsze.
Jak długo trwa budowa instalacji? Jeśli rozmawiamy o budowie magazynu gazu do dziesięciu tysięcy litrów nad ziemią i dwudziestu tysięcy pod ziemią, to cały proces projektu i uzyskanie pozwolenia na budowę możemy zamknąć w ciągu trzech miesięcy od dostarczenia mapy do celów projektowych. Jeżeli dochodzi do tego uzyskanie warunków zabudowy, to mamy kolejne dwa miesiące, a decyzja środowiskowa to nawet dwanaście miesięcy. Z tym, że dotyczy ona tylko magazynów gazu większych niż wspomniane. Do jakich branży L P G nadaje się najbardziej? Tak naprawdę L P G sprawdzi się w każdej branży, ale najlepsze efekty i największe oszczędności uzyskują firmy, które używają gaz sezonowo lub w przerywanych cyklach. Na przykład gdy duża moc jest potrzebna przez tydzień co dwa tygodnie. Jest to korzystne ze względu na brak opłat stałych związanych z zasilaniem w L P G. Czy można zaklepać sobie stałą cenę gazu na cały rok? Jest taka opcja. Nie ma tego jednak w ofercie każda firma dostarczająca gaz. Ponadto ten rodzaj współpracy musi być bardzo przemyślany. Dlaczego tak jest i jak strategicznie zamawiać gaz, mówię w jednym ze swoich poprzednich odcinków. Czy w obliczu nadchodzących sankcji na L P G polskie firmy są bezpieczne?
No nie wiem.
Nie wiadomo jeszcze, kiedy owe sankcje wejdą w życie. W moim odczuciu tak, polskie firmy są bezpieczne. Zwłaszcza te, które współpracują na zasadach kontraktu z firmami produkującymi propan w Polsce albo importującymi go spoza Rosji. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o kontraktacji gazu, sprawdź ten odcinek. Jeżeli mam parownik, to który gaz jest lepszy? Propan czy propan-butan? W moim odczuciu w przypadku parowników lepszy jest propan. Dzieje się tak głównie ze względu na brak ciężkich frakcji inhibitorów, które występują w dużej ilości w propan-butanie i mogą powodować niepożądane efekty. Kto używa gazu dłużej niż pięć lat, ten może pamiętać okres, w którym do Polski trafiła duża partia gazu z inhibitorami. Skończyło się to masową migracją klientów, którzy nieświadomie go kupili, mieli olbrzymie problemy z wózkami widłowymi i instalacjami przemysłowymi. W obu tych przypadkach parownik wykorzystywany jest do uzyskania odpowiedniej mocy. I właśnie w trakcie podgrzewania gazu w takich miejscach doszło do odkładania się czarnej mazi.
Panie, idź pan w chuj.
Znam przypadki, w których konieczne było chemiczne czyszczenie całych instalacji. Nie polecam. Zawsze zalecam czysty propan. Czy do wózków widłowych używamy propanu czy propan-butanu? To zależy. Należałoby to sprawdzić w instrukcji obsługi danego wózka widłowego. Oczywiście rekomenduję propan techniczny. Jest to zdecydowanie lepsze wykorzystanie gazu w butli. Jak kogeneracja może poprawić wyniki mojej firmy? Nagrałem o tym cały odcinek. Odpowiadając w pigułce, za pięćset pięćdziesiąt złotych produkujesz prawie megawat ciepła i osiem dziesiątych megawata energii elektrycznej. Zwrot inwestycji osiągasz nawet w osiem miesięcy. Koniecznie sprawdź tę ofertę mafijną i popraw finanse swojej firmy. W jakim czasie zwróci się zakup zbiorników na własność, jeśli wybiorę je zamiast dzierżawy? Ze względu na różnicę w cenie zakupu gazu, zakup zbiorników na własność zwraca się w trzy lata. Ale zdarza się, że gaz do zbiornika dzierżawionego jest tak drogi, że wykup instalacji zwraca się nawet w rok.
Co jeżeli cash flow nie pozwala na zakup instalacji? W takiej sytuacji dużo lepszy od dzierżawienia zbiorników jest leasing. Jest to zdecydowanie lepszy wydatek długofalowo. Mimo wszystko zawsze polecam poszukanie rozwiązań, które pozwolą na zakup zbiornika na własność. Masz może inne pytania dotyczące L P G dla firm? Napisz je w komentarzu lub wyślij w wiadomości prywatnej. Z przyjemnością na nie odpowiem. Zapraszam Cię także na moją stronę internetową, na której znajdziesz kalkulator opłacalności L P G dla biznesu oraz aktualną rynkową cenę gazu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!